Dzieciństwo to kształtowanie osobowości. Mnie ukształtowali rodzice, a rodzina to wartość najważniejsza. Po studiach poszedłem do kopalni, tam też przeszedłem wszystkie szczeble górnicze od sztygara do dyrektora. Po ojcu mam geny, aby robić coś dla innych. Pamiętam powódź w 97 roku i zatopione Czarnuchowice. Moja praca na rzecz tych mieszkańców, powodzian, została doceniona. Te doświadczenia utwierdziły mnie w przekonaniu, że mogę i potrafię pomagać ludziom naszej małej ojczyzny. Od 2010 roku jestem starostą bieruńsko-lędzińskim. Podczas mojej kadencji powstało 5 nowych mostów za 13,5 miliona złotych. Zmodernizowaliśmy 65 km dróg za 84,5 miliona złotych, z czego pozyskaliśmy ponad 70 milionów środków zewnętrznych. Wybudowaliśmy i wyposażyliśmy powiatowe magazyny przeciwpowodziowe za kwotę 400 tysięcy złotych. Dla naszych najmłodszych powstały dwa rządowe orliki za 4 miliony złotych. Za 600 tysięcy złotych wybudowaliśmy nową poradnię psychologiczno-pedagogiczną. Stopa bezrobocia jest jedną z najniższych w kraju i kształtuje się na poziomie 4,6%. Za największy sukces uważam jednak to, że mieszkańcom naszego powiatu żyje się dobrze, że chcą tu mieszkać, wychowywać dzieci, żyć i wracać do naszej ukochanej okolicy. Wierzę, że jestem w stanie sprawnie działać na rzecz naszego powiatu. Nazywam się Bernard Bednorz i jestem kandydatem do Rady Powiatu Bieruńsko-Lędzińskiego.